Wracać do obrony, spieszą się Chorwaci. Próba wymuszenia tutaj faulu przez reprezentanta Chorwacji, ale tak się nie stało. Szybka zmiana. Teraz Syprzak opuszcza boisko. Jurkiewicz biegnie co sił do obrony. Coś niesamowitego. Czas ruszył. Minuta i dziesięć sekund do końca tego meczu. Jest dwadzieścia trzy do dwudziestu dwóch dla Polski.
Yy, grają na granicy kary Polacy teraz w obronie, ryzykują wszystko, trzeba obronić ten rzut, trzeba wyprowadzić kontrę i yy, iść po ten półfinał.
Czy mogą jeszcze powtórzyć to, co zrobili kilkadziesiąt sekund temu, kiedy tak fantastycznie bronili? Zobaczymy. Popatrzmy, Karacic na środku, Wori przebiega, piłka do Kopliara, Domagoj Duvnjak już czeka na podanie. Trzeba bardzo uważać. Tutaj jest niebezpiecznie, mamy piłkę, spokojnie.
Piłka! Mamy!
Teraz, teraz, teraz Jurkiewicz, jest!
Tak! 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 Ostatnia minuta!
Bramka dla naszej reprezentacji, dwadzieścia cztery do dwudziestu dwóch.
Ostatnia minuta! Coś nieprawdopodobnego!
Polska prowadzi dwoma bramkami i teraz spokojnie tylko dotrwać do końca.
Gwizdek!
Jeszcze Rojewski powalczył w obronie. Nieprawdopodobna sytuacja. Sekundy uciekają. Szmal!
Półfinał!
Już nie przegramy.
Półfinał!
Już nie przegramy tego spotkania.
Półfinał!
Sławomir Szmal w tak ważnym momencie pomaga drużynie. Polacy będą grać w półfinale Mistrzostw Świata.
Czy państwo mogą w to uwierzyć?
Coś niesamowitego. Proszę Państwa, na tablicach wyniku teraz nie ma zegara. Nie wiemy, ile do końca spotkania. Wszystko zgasło. E, trudno się zorientować, ile tych sekund do końca. My prowadzimy dwoma bramkami. O, jest w końcu.
dwadzieścia jeden, ale tablicy nie ma, a tablica musi działać.
Ale na tablicy nie ma.
Tablica musi działać w hali. Co zrobią sędziowie? Jak zachowują się delegaci? Nic już nam nie może odebrać tego półfinału na Boga. Cała Polska zawsze razem.
pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dziewięć minut i trzydzieści dziewięć sekund e, gry za nami, a zatem dwadzieścia jeden sekund do szaleństwa w kraju i tutaj na boisku, kiedy będzie ta końcowa syrena. Polacy prowadzą dwoma bramkami. Co zrobią Chorwaci? Jak będą próbować grać?
Pigler weźmie czas. Pigler, Pigler weźmie czas, pokazał to drużynie. Wytrzymajcie kilka sekund, ja jeszcze wezmę czas.
I proszę spojrzeć, Polacy teraz kryją prawie E, są kryci e, przez reprezentantów Chorwacji, każdy swego. Muszą wytrzymać te dwadzieścia jeden sekund. Chorwaci pod presją, pod ścianą, a Polacy o ten malutkich kroczków do strefy medalowej. Już za chwilę to się ziści, to pragnienie. Polacy będą walczyć o medale na Mistrzostwa Świata.
Faul, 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 faul.
Popchnięty Rojewski, jest faul. Tu już nic złego się nie stanie. Polska wygra ten mecz. Poczekajmy jeszcze dwanaście sekund. Proszę Państwa, można otwierać butelki szampana. Można już tańczyć z radości. Przecież Chorwaci nie rzucą dwóch bramek, a nasi rezerwowi to właśnie robią.
To robią Polacy. Zobacz. To, ro to robią nasi rezerwowi. Szaleństwo, to jest szaleństwo. Wielkie dwa mecze reprezentacji Polski, panowie. Jesteście już legendą, a jeszcze prosimy o więcej.
No i poczekajmy spokojnie, teraz Michał Jurecki pokazuje do Jurkiewicza. Podaj tutaj na prawo albo na lewo. Chrapkowski. Tak, już Polacy dogrywają ten mecz do końca. Chorwaci zrezygnowani.
Złamana, tak.
Polska, Polska, jeszcze chwila.
I koniec!
Koniec!
Półfinał!
Zwycięstwo!
Półfinał Mistrzostw Świata! Czy ktoś to może uwierzyć?
Polacy wygrywają z Chorwacją dwadzieścia cztery do dwudziestu dwóch i zagrają o medale na Mistrzostwach Świata w Katarze.
Czy ktoś to może uwierzyć? Jesteście wielcy! Dziękujemy! Jesteście wielcy! Złamane chorwackie serca przez wielką polską drużynę!
Proszę Państwa, to był niesamowity mecz. Mecz, który pewno przejdzie do historii, bo zmieniała się ta sytuacja e, wielokrotnie. Polacy prowadzili i przegrywali różnicą kilku bramek. Chorwaci odrabiali stratę i wychodzili na prowadzenie. Ale te ostatnie minuty zdecydowały. Stało się to, o czym mówiliśmy na początku. Tu wszystko rozstrzygnie się w ostatnich sekundach, w ostatnich minutach meczu. Jeśli nasi chłopcy zagrają z sercem, zagrają w obronie, tak jak to czynili w meczu ze Szwedami, to jest szansa. Spuszczone głowy.